Dzień dobry po raz kolejny. Chwała Najwyższemu Jezusowi Chrystusowi. Kochani, raz jeszcze się odniosę do sprawy Boga w Synu. Zauważcie to, ten słynny werset, na który wielu z nas się powołuje często. Jeszcze 30 lat nie masz, czy 40, a już Abrahama widziałeś? Ten werset nam mówi, już nie pamiętam o ile lat Jezus był, na ile lat Jezus był wówczas szacowany przez nich, ale wyglądał dużo starzej niż powinien wyglądać, bo pamiętam właśnie, że to było kilka lat mu ładnych dodano. Jezus na to odpowiedział, zanim Abraham był, Jam jest. Ale jeszcze dużo wcześniej w tej rozmowie Jezus powoływał się na to, że to On był u Abrahama. Że to On był Abrahama. Gdy wejdziecie na te wersety, gdzie czytacie Bóg w gościnie Abrahama, zobaczycie i wejdziecie na konkordację, zobaczycie dokładnie, że tam jest napisane Jehowa, Jahwe, że to On był. Nie nikt inny. Dlaczego więc teraz Jezus mówi takie rzeczy? Dlatego On to mówi. Właściwie to Ojciec mówi przez Niego. I nie szukając tutaj innych podtekstów w tym, Bóg, jak też żaden prorok, nie będzie o sobie mówił, kim On jest. On chce, żebyśmy my Go rozpoznali na podstawie tego, co On mówił, na podstawie Jego słowa. Więc gdy Jezus to powiedział do uczonych w Piśmie, a właściwie Bóg, On chciał od nich znania tego, żeby oni znali Pismo Święte, w którym jest właśnie napisane, że On przyjdzie w taki sposób. W Księdze Malachiasza na przykład. Więc dlatego to widzimy. Gdy Pracownicy świątyni, strażnicy świątyni przyszli aresztować Jezusa. Nie widzieli, jak on nawet wygląda. Powiedzieli, że szukamy Jezusa, a Jezus im mówi, jam jest. Na co oni padli na ziemię. Dlaczego? Dlatego, że na słowa jam jest, czyli Jehowa lub Jahwe, taki był zwyczaj, że trzeba było paść na ziemię. Oni padli na ziemię wówczas. Następnie mamy inne słowa. Wiele razy to się zdarza w Piśmie Świętym, w Nowym Testamencie. Jam jest dobry pasterz, jam jest światło, jam jest... I to wszystko, zauważcie, z dużej litery. Gdzie cały czas Jezus mówił jam jest, jam jest. To mówił właśnie Ojciec przez Syna. Bardzo bym chciał, żebyście to zauważyli. Dziękuję.